Nadejdzie taki dzień, w którym dostajesz olśnienia i podejście swe do życia znów spróbujesz pozmieniać. Rośnie tych wartości cena, kiedy walczysz i doceniasz, kiedy pragniesz, nie olewasz i wstajesz i chcesz rewanż. Życie łatwo wybija cię z rytmu, a ty wracasz ciągle do takiego algorytmu. No bo życie bywa trudne, a w nim te postacie złudne. Ja nie chcę, żeby moje wyglądało ciągle jak jakiś burdel. Kiedy patrzę dziś na siebie, no to widzę progres. Zdarzają się upadki, to udaje się też podnieść, no bo widzę sens w tym, co robię. Nie chcę patrzeć już na siebie w tej żałobie, a więc pora działać, kiedy brudne myśli znów przy tobie są. Kiedyś miałem problem gadać o problemach, teraz na ten temat pisząc już nie tylko siebie wspieram. Czy ten trening, czy też melanż, no to chyba sam wybierasz. Nie godzę się z tym, ile szans zmarnowałem. Może przez to tak często czuję smutek jak wyrzutek, bojąc się tych spojrzeń. Patrząc po tych ludziach, kiedy coś do nich dotrze, dzisiaj wiem, co jest ważne i jakim być człowiekiem. To tak często o tym zapominam, może przejdzie mi to z wiekiem. Bo jak czuję siłę, to czemu stać mam w miejscu bez sensu? Chociaż czasem jest to ciężkie, a ciężej jeszcze ruszyć. Nie chcę bać się znów tej burzy, pety też przestałem kurzyć. I wziąłem się za trening, ty kombinuj cały czas, co u siebie możesz zmienić. Bo jak ziomek czuje, że upadasz, to uciekaj, zanim przyjdzie grabarz. Chyba że masz jakiś inny zamiar, ja nie chcę tu zostawać. Duże cele w moich planach, a ambicje stawiam wabank. Nie umiem się wypłakać, kiedy myślę o dzieciństwie. Kiedy wiem, że kiedyś wszystko było zupełnie takie inne. Kiedy już wiem, że na własne życzenie nie jest trudno zgotować sobie piekło, a na dodatek ten świat się do tego przyczynia i odciska niezłe piętno. Niestety, ale nikt dziś nie chce widzieć, że u kogoś też może być ciężko. To pomimo takich ran i pomimo tego bólu, ja dziś widzę sens w tym, żeby wstać i iść do przodu. No bo powiedz, ile warte takie życie, w którym sam czujesz, że się męczysz. Lepiej chyba coś pozmieniać i spróbować się wydostać z tej przełęczy. Najwyższa pora wstawać, ja nie chcę już upadać. Nie chcę patrzeć znów, jak spadam w dół. Nie chcę słuchać słów, tych pustych słów, które mogą zranić gorzej niż ostry nóż. Chcę po prostu poczuć szczęście, zabrać z życia to, co najważniejsze, znaleźć miłość to bezcenne i zadbać o to, by po prostu było pięknie.